Próba mikrofonu. Czy wiesz, co to jest samorząd studencki?
Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, dlatego że początkowo jak przyszłam na studia, dowiedziałam się, że coś takiego istnieje, ale kiedy znalazłam się w takiej sytuacji, że potrzebowałam pomocy i zwróciłam się tutaj na osiedlu do takiej instytucji, to okazało się, że jej w ogóle nie ma.
To znaczy, wiesz może coś o zadaniach studenckiego samorządu?
To znaczy, skoro <laughs> takiej instytucji nie ma, to znaczy, że nie spełnia żadnych zadań.
Nie, ona jest, tylko może nie wszyscy o tym wiedzą i może za słabo ją widać, za mało prężnie działa.
Najwyraźniej tak jest, bo w ogóle żadnych rezultatów ich pracy nie widać.
A wiesz może, kto jest przewodniczącym samorządu studenckiego?
Nie, w ogóle się nie orientuję, kto jest w składzie tego samorządu.
A co to jest Rada Osiedla?
Nie mam zupełnie zielonego pojęcia.
Z niczym ci się nie kojarzy?
Nie zupełnie.
Dziękuję. Czy wiecie, co to jest samorząd studencki?
Samorząd studencki, ale to chodzi o samorząd, ojej, akademika, czy tak w ogóle dotyczący tu wszystkich tych akademików?
Nie, samorząd studencki. W akademiku jest administracja akademika.
No tak, znaczy no rada, znaczy mieszkańców, no.
Rada. Mhm.
Samorząd studencki? Nie. <laughs> Nie, ja nie wiem.
A może wiesz, co to jest Rada Osiedla?
Rada Osiedla? <laughs> Nie, też nie wiem.
A nie kojarzy ci się właśnie z Radą Mieszkańców akademika?
Znaczy no to każdy akademik ma swoją radę mieszkańców, no i no to chyba widocznie, no nie wiem, czy te osoby, które wchodzą w skład Rady Mieszkańców każdego akademika, może z nich potem są wybierane osoby, które są Radą Osiedla.
Być może. Czy wiesz, co to jest samorząd studencki?
No mniej więcej. No jest to grupa osób wybranych przez studentów, którzy mają za zadanie no, jakoś bronić praw studentów, reprezentować studentów. No.
Powiesz mi coś więcej o właśnie zadaniach samorządu?
Znaczy, no wydaje mi się, że przede wszystkim jeżeli studenci mają jakieś problemy, to samorząd studencki powinien starać się je w jakiś sposób załatwić, przy czym to mogą być różne problemy, jakieś problemy socjalne studentów, jakieś problemy jakieś takie związane z nauką. I powinien być łącznikami między studentami a władzami uczelni.
Kto jest przewodniczącym samorządu? A co to jest Rada Osiedla?
Też nie mogę nic na ten temat powiedzieć.
Dziękuję.
Co to jest samorząd studencki?
No, wydaje mi się, że jest to forma zorganizowania się studentów w celu reprezentowania ich praw i interesów. <laughs> Taka hipoteza jest, a jak to działa w praktyce, no to trudno powiedzieć.
Nie znacie, jakie są prawa i obowiązki samorządu studenckiego?
No muszę powiedzieć, że nie znam dokładnie.
A ty znasz? Kto jest przewodniczącym samorządu studenckiego?
Gdzie?
Naszego uniwersyteckiego samorządu.
Gdzie na osiedlu?
Nie na osiedlu. Samorządu studenckiego.
W naszym DS-ie, tak?
Ale
Uniwersytetu, to nie wiem.
to są takie bardzo szczegółowe pytania.
Nie, nie wiem. Bardzo szczegółowe.
To co to jest Rada Osiedla?
Jest to taka instytucja, do której należy nasz kolega mieszkaniec tego pokoju właśnie.
Nie.
On powiedział, ale wyszedł.
On jest bardzo mądry.
Mądry jest i dlatego się należy do samorządu, jak się jest mądrym studentem.
Jakie zadania ma Rada Osiedla?
Muszą dużo chodzić, spotykać się, naradzać, rozmawiać, drażliwe kwestie rozwiązywać.
Z kim się spotykać, o czym rozmawiać, jakie drażliwe kwestie rozwiązywać?
Najczęściej się spotykają z ludźmi.
Z radami mieszkańców.
Tak. Z innymi radami. Znaczy, na przykład przyjezdnymi radami z Gdańska. Nie? Nie, to nie wiem.
No, wydaje mi się, że organizujemy juwenalia.
Też.
Czyli może celem by było synchronizacja działań, prawda, poszczególnych rad mieszkańców.
Rad mieszkańców.
Chociaż nie jestem pewien.
Czy wiesz, co to jest samorząd studencki?
No niewiele.
A to niewiele, które wiesz.
No, że istnieje na pewno.
Jakie zadania ma samorząd?
No chyba raczej dba o interes studentów.
Jakiego typu interesy?
Wiesz co, bliżej nie bardzo. No po prostu nie wiem.
Rozumiem. A co to jest Rada Osiedla?
Już tym bardziej. Nie wiem.
I o jej zadaniach nic nie wiesz?
Nie.
Dziękuję. Co to jest samorząd studencki?
Ale numer.
Organizacja studencka.
Czym zajmuje się ta organizacja?
No myślę, że problemami studenckimi ma nam ułatwiać życie chyba. Członkowie są wybierani chyba spośród nas, tak?
Owszem.
Wiemy, gdzie jest siedziba samorządu. To naszego akademika.
Rzuciłkę naszego okna.
Ale nigdy nie miałyśmy styczności z tą w ogóle organizacją ani instytucją.
A wiecie może, kto jest przewodniczącym samorządu?
Sławek Przybyłowicz, tak?
Przybyło.
No właśnie, wiemy.
A co to jest Rada Osiedla?
O, tego to już nie wiemy. <laughs>
Ale wiemy, kto jest przewodniczącym Rady Osiedla. Tak. Roman Redzej.
Świetnie, brawo, dziękuję. Co to jest samorząd studencki?
No, a samorząd studencki to jest ogół ludzi <laughs> zbieranych, wybieranych przez studentów do rozpatrywania spraw studenckich.
Jakiego typu spraw?
A to różnistych. <laughs> To przede wszystkim no, sprawy studenckie są różne. To długo by wymieniać. Przypadki. No, dajmy przykład ludzi, którzy nie mogą dostać miejsca w akademiku, ludzi, którzy nadużyli swoim postępowaniem, nie powinni mieszkać w akademiku, są rozpatrywane przez samorząd studencki sprawy, albo ludzi, którzy nie wiązali się z opłat akademickich, to w związku z tym za swoją obronę, to znaczy, że nie mogli się wywiązać z tych opłat, ponieważ nie mieli w danym momencie pieniędzy, to może ich broni samorząd studencki. Że to mają jakieś tam powody dzięki temu. No i wiele takich jest. Ciężko wymieniać, ciężko pomyśleć w tym momencie akurat.
Kto jest przewodniczącym samorządu?
A nie, to mnie nie interesuje, bo do tej pory nie potrzebowałem samorządu.
A co to jest Rada Osiedla?
Rada Osiedla? No to w zasadzie to jest zebranie samorządów studenckich danego akademika. To w zasadzie to jest Rada Osiedla.
Wiesz, kto jest przewodniczącym Rady Osiedla? A jakie zadania ma Rada Osiedla?
No też dokładnie się nie orientuję.
Dziękuję. Czy wiesz, co to jest samorząd studencki?
No, samorząd studencki, no to jest coś takiego, że chyba każdy student wie. No, po prostu jest to pewne ciało kolegialne składające się z wybieranych przez ogół studentów swoich przedstawicieli, którzy podejmują ważne decyzje dla studentów.
Jakiego typu decyzje? Na jaki temat?
No a przede wszystkim mają <clears throat> głos, jeśli chodzi o sprawy dydaktyczne, a więc mają pewny głos doradczy na forum Senatu. Również jeśli chodzi o sprawy socjalne. No i po prostu ważne dla życia tutaj studenckiego.
Kto jest przewodniczącym samorządu studenckiego?
Obecnie wydaje mi się, że Sławek Przybyłowicz w Łodzi tutaj.
A co to jest Rada Osiedla?
No, Rada Osiedla jest to również ciało wybierane tutaj przez studentów mieszkających na osiedlu. No i pełni tutaj funkcję gospodarza osiedla.
Jakie są zadania Rady Osiedla?
No więc Rada Osiedla ma tutaj wpływ na niektóre przejawy tutaj życia. No, myślę, że tu chodzi głównie o, ja wiem, organizowanie może jakichś imprez, znaczy tu mam na myśli juwenalia, które były co roku bardzo fajnie organizowane, no może za wyjątkiem zeszłego roku. No, podejmują takie bardziej ogólne decyzje, których no, rady poszczególnych akademików tutaj może nie są władne do właśnie decydowania, no, ale takie bardziej ogólne po prostu.
Czy wiesz, kto jest przewodniczącym Rady Osiedla?
Przewodniczącym Rady Osiedla to może Romek Redzej, ale nie jestem pewien.
Świetnie, dziękuję. Co to jest samorząd studencki?
Oj, samorząd studencki, no. Według mnie to jest pewien związek młodych ludzi, którzy powinni jakoś starać się zdziałać wiele dobrego dla studentów. No, co im z tego wyjdzie, to jest inna sprawa, dlatego że są pewne kwestie odgórne, prawda?
Na jakim polu miałaby to być działalność?
To by miała być działalność i zarówno na polu kulturalnym, i kultury studenckiej, jak i na polu, na samej uczelni, na wydziałach poszczególnych.
Jakie ma zadania samorząd?
Oj, tak jednym tchem to ja nie potrafię wymienić. Ale przede wszystkim wydaje mi się, że powinien bronić studenta, jego praw, jego obowiązków, jego sprawy studenckiej, spraw bytowych.
Kto jest przewodniczącym samorządu?
U nas na wydziale? Nie wiem.
A co to jest Rada Osiedla?
O, Rada Osiedla to jest... Niedawno u nas w Trójce były wybory do Rady Osiedla. <laughs> To jest związek też, jak przedtem powiedziałem, młodych ludzi, studentów, którzy mają za zadanie opiekować się tutaj naszym osiedlem, prawda?
W jakim znaczeniu opiekować? Co mają robić?
Dbać o może o takie ładne słowo, infrastruktura całego tutaj osiedla, o nasze kluby, o, powiedziałbym, o nasze prysznice i tak dalej. No.
Kto jest przewodniczącym Rady Osiedla?
Nie Wiem.
Mówiłeś, że były tutaj wybory.
Właśnie mówiłem, że były wybory, ale nie mówiłem, że ja w tych wyborach brałem jakiś czyn albo bierny udział, tylko słyszałem.
Rozumiem, dziękuję. Co to jest samorząd studencki?
Samorząd studencki? No, ogół reprezentujący interesy studentów, prawda?
Jakie interesy?
Co? No, socjalne, bytowe i tak dalej. No nie wiem, dokładnej definicji nie znam, żeby się zacytować, wiesz.
Jakie są zadania samorządu?
Zadania. No, dbać, walczyć o interesy studenckie, dbać, reprezentować władze uczelni, starać się no, po prostu. No, przede wszystkim artykułować nasze żądania, nie? Jeżeli jakieś wypływają w toku studiów. No.
Kto jest przewodniczącym samorządu?
W tej chwili? Poczekaj, niech sobie przypomnę. Chyba Sławek Przybyłowicz.
A co to jest Rada Osiedla?
No, Rada Osiedla to kiedyś istniało, a teraz z tego co wiem, to zostało podporządkowane samorządowi studenckiemu.
Twoim zdaniem nie jest to odrębna instytucja.
W tej chwili nie. No to wynika z ustawy o szkolnictwie wyższym, prawda?
Być może, to ja w takim układzie nie wiem.
No praktycznie no, samorząd w tej chwili jako taki nie istnieje, chociażby dzięki ustawie, jaką nam nasze władze, no nasz Sejm zafundował, że no, samorząd praktycznie nic nie może. Nie ma odpowiedzialności po prostu, nie ma osobowości prawnej.
Czy wiesz, co to jest samorząd studencki?
No, słyszałem o samorządzie studenckim. No, jest to taki samorząd, który zajmuje się właśnie sprawami studenckimi. Czyli no, trudno wyjaśnić mi, co to jest samorząd, no to jest to oczywiste.
Jakie zadania ma samorząd studencki?
No cóż, reprezentuje studentów na zewnątrz, znaczy w ramach uczelni wobec nie wiem, Senatu i tym podobnych instytucji.
Coś więcej o tych zadaniach i prawach samorządu.
No niestety tak tutaj nie umiem jakoś bliżej sprecyzować tych praw.
A czy wiesz, kto jest przewodniczącym samorządu studenckiego?
Nie, nie wiem.
Co to jest Rada Osiedla?
Nie wiem, nie słyszałem o Radzie Osiedla, słyszałem o radach akademickich i pewnie Rada Osiedla jest ciałem nadrzędnym wobec tych rad.
Jakie są zadania Rady Osiedla? Jak myślisz?
No więc pełni taką funkcję samorządową, ale wobec mieszkańców osiedla akademickiego tutaj.
Czym się zajmuje?
No, sprawami związanymi właśnie z mieszkaniem na osiedlu akademickim. No, nie wiem, to jest pewnie cały szereg spraw takich, trudno tutaj też precyzować.
Czy wiesz, kto jest przewodniczącym Rady Osiedla?
Nie, też nie wiem.
Coś jeszcze dodasz?
Nie, nie, nic więcej.
To dziękuję ślicznie. Czy wiecie, co to jest samorząd studencki?
Jest coś takiego, <laughs> to jest władza studentów.
Czym zajmuje się samorząd?
Powinien zajmować się, nie wiem, sprawami studentów wszystkich i reprezentować ich u jakichś wyższych władz uczelni.
Jakie są zadania dokładniej samorządu?
Nie wiem.
A ty wiesz?
Nie, ja się z czymś takim chyba jeszcze raczej nie spotkałam. Znaczy nie widziałam po prostu żadnej jakiejś tej działalności samorządu studenckiego.
A wiecie, kto jest przewodniczącym?
Nie.
Nie.
To co to jest Rada Osiedla?
Jakaś grupa ludzi, która zajmuje się studentami mieszkającymi na osiedlu.